Gdy stanęłam na końcu ołtarza, w sukni ślubnej, z sercem bijącym szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, miałam nadzieję zobaczyć go choć przez chwilę. Jedno spojrzenie. Jedno potwierdzenie, że choć raz w życiu był ze mnie dumny. Ale krzesło było puste. Nie dostałam ani wiadomości, ani telefonu, ani choćby znaku. Mój ojciec, ten sam człowiek, który nauczył mnie, jak nie ufać nikomu, po raz kolejny udowodnił, że jego obecność była luksusem, na który nigdy nie zasługiwałam. Ludzie mówili, na pewno coś się stało, może nie mógł przyjechać. Ale ja wiedziałam. On nie chciał przyjechać. Bo dla niego mój ślub nie był wart nawet jednego popołudnia. Nawet jednej godziny. Zjadłam weselny tort z drżącymi dłońmi, zatańczyłam pierwszy taniec z pustką w sercu. A potem złożyłam sobie przysięgę. Nie przed mężem. Przed sobą. Udowodnię ci, tato. Zbuduję coś, co zmusi cię do spojrzenia mi w oczy. Nie chodziło o zemstę. Chodziło o siłę. O to, by już nigdy nie czuć się niewidzialną. Dziś, gdy moje imperium hotelowe warte 2,3 miliarda złotych pojawiło się na okładkach gazet, dostałam od niego SMS-a. Obiad rodzinny. Godzina 19, ważna rozmowa. Nie napisał, jestem dumny. Nie napisał, przepraszam. Ale poszłam. Bo miałam coś do pokazania. I kogoś ze sobą. Ślub powinien być jednym z najpiękniejszych dni w życiu. Dniem, który pamięta się do końca nie przez ból, ale przez wzruszenie, uśmiechy i bliskość rodziny. Dla mnie był to dzień, w którym uczyłam się oddychać z pękniętym sercem. Wszystko było gotowe. Sala błyszczała światłami, stoły uginały się pod ciężarem potraw, a goście szeptali zachwyceni, widząc dekoracje, które miesiącami planowałam z pieczołowitością. Mój przyszły mąż trzymał mnie za rękę, a mama, choć zdenerwowana, próbowała uśmiechać się do zdjęć. Ale ja widziałam tylko jedno puste krzesło w pierwszym rzędzie. To miało być jego miejsce. Mojego ojca. Mężczyzny, który kiedyś trzymał mnie za rękę, gdy uczyłam się chodzić. Tego samego, który od lat znikał z mojego życia bez słowa wyjaśnienia. Z każdą minutą nadzieja topniała. Goście pytali cicho, czy tata już dojechał. Nie miałam odwagi odpowiedzieć. Nie chciałam płakać przed kamerą. Nie chciałam, żeby mój ślub zamienił się w widowisko współczucia. W końcu kapłan zapytał, czy jesteście gotowi? Spojrzałam na puste miejsce jeszcze raz. Tak, byłam gotowa. Ale nie na to. Kiedy wypowiadałam słowa przysięgi, czułam, jak coś we mnie się łamie. Nie dlatego, że nie kochałam męża. Kochałam. Ale nie mogłam zrozumieć, jak ktoś, kto dał mi życie, nie chciał być świadkiem jego najważniejszego momentu. Wieczorem, już po oczepinach, zamknęłam się na chwilę w łazience. Suknia była ciężka, makijaż rozmazany.
Spojrzałam w lustro i pomyślałam, już nigdy nie będę tą dziewczynką, która czeka na ojca. Od dziś jestem kobietą, która już nie czeka. Ona działa. Niektóre dzieci pamiętają zapach taty, jego śmiech, wieczorne bajki i ramiona, w których świat stawał się bezpieczny. Ja pamiętałam trzask zamykanych drzwi. I ciszę. Ciszę, która bolała bardziej niż krzyk. Mój ojciec nigdy nie był typem ciepłego, obecnego mężczyzny. Przychodził i znikał jak duch. Pojawiał się na chwilę, rzucał kilka zdań, krytykował, czego nie zrobiłam, jak powinnam. Nigdy nie chwalił. Nigdy nie zapytał, czy coś mnie boli. Kiedy miałam 7 lat, narysowałam laurkę na Dzień Ojca. Kolorowe serce, napis „Kocham cię” i moje nieporadne literki. Położyłam ją na jego biurku, pełna nadziei. Wieczorem znalazłam ją w koszu. Nie pogniewałam się. Powiedziałam mamie, że pewnie się zgubiła. Kłamałam sobie przez całe dzieciństwo. Wmawiałam, że tata mnie kocha, tylko nie potrafi tego okazać. Że dużo pracuje. Że może gdybym była lepsza, cichsza, mądrzejsza, miałby dla mnie czas. Ale im byłam starsza, tym bardziej widziałam prawdę. On po prostu nie chciał być częścią mojego świata. Pamiętam szkolne przedstawienie, kiedy dostałam główną rolę. Siedziałam na scenie i co chwilę spoglądałam na drzwi. Mama była w drugim rzędzie, dumnie nagrywała telefonem. Ale miejsce obok niej puste. Tak jak zawsze. Nie miałam taty, który przychodził na wywiadówki, nie miałam taty, który woził mnie na treningi, który krzyczał z trybun, który przytulał po niezdanym sprawdzianie. Miałam tatę, który milczał. I z tego milczenia zbudował wokół mnie mur. Ale to w tym milczeniu nauczyłam się słuchać samej siebie. W tych pustkach nauczyłam się marzyć. Bo wiedziałam, że jeśli kiedyś chcę coś mieć, będę musiała to stworzyć własnymi rękami. To był wieczór po ślubie. Goście powoli się rozchodzili, zespół pakował sprzęt, a obsługa zbierała resztki tortu i konfeti z podłogi. Zostałam sama na sali, jeszcze w sukni. Usiadłam na tym samym krześle, które przez cały dzień było puste. Spojrzałam na kieliszek, który miał być dla niego. Wciąż pełen. I wtedy coś we mnie pękło, ale nie ze smutku. Z determinacji. Nigdy więcej nie będę czekać. Od dziś tworzę swoje życie bez twojego cienia. To nie była złość. To była decyzja. Cicha, wewnętrzna przysięga, złożona nie przed ołtarzem, ale przed sobą. Że zbuduję coś tak dużego, tak prawdziwego, tak mocnego, że nawet on, człowiek, który mnie ignorował całe życie, będzie musiał spojrzeć mi w oczy. Nie miałam wtedy nic. Zero oszczędności. Mąż, który wierzył we mnie bardziej niż ja sama. I jedno pytanie w głowie, które powtarzało się jak echo. Co, jeśli wszystko, czego potrzebuję, już mam, tylko muszę w końcu przestać się bać?
Zaczęłam od kartki i długopisu. Spisałam wszystko, o czym marzyłam. Coś swojego. Nie korporację, nie pracę od do. Chciałam stworzyć przestrzeń, której nikt mi nie odbierze. Miejsce, gdzie ludzie poczują się zauważeni, bo ja całe życie czułam się niewidzialna. Pomysł był prosty. Mały butikowy hotel, gdzie wszystko będzie dopięte na ostatni guzik. Gość nie będzie tylko numerem pokoju, będzie człowiekiem. I każdy poczuje się ważny. To była moja odpowiedź na wszystkie lata milczenia. Na każdy ułamek sekundy, w których czułam się mniej. Zaczęłam od marzenia, ale w głowie miałam cel. Stworzę imperium, którego nie da się zignorować. Nie miałam nic poza pomysłem i determinacją, która nie pozwalała mi spać w nocy. Zaczęło się w najmniej romantyczny sposób, jak tylko można zacząć imperium hotelowe. Pokój w starym budynku po pensjonacie babci. Jeden pokój. Jedno łóżko. Jedno biurko z nogą, która się chwiała. Wzięliśmy z mężem kredyt na remont. Skromny, ledwie wystarczający. Sami zdzieraliśmy tapety, malowaliśmy ściany, skręcaliśmy meble z drugiej ręki. Było zimno, ciasno i bez luksusów, ale miałam w oczach coś, czego nie da się kupić, wizję. Każdy szczegół był ważny. Pościel musiała być miękka. Zapach w łazience kojący. Nawet filiżanki do herbaty musiały być dokładnie takie, jakie wyobrażałam sobie przez lata. Chciałam, by każda osoba, która przekroczy ten próg, poczuła, że tu się o nią dba. Pierwszy klient przyjechał przypadkiem. Para z Niemiec, podróżująca bez planu. Zatrzymali się na jedną noc. Rano kobieta podeszła do mnie, uścisnęła dłoń i powiedziała coś, czego nigdy nie zapomnę. Nie spałam tak dobrze od miesięcy. Tu jest i cicho. Tu się oddycha. Wtedy zrozumiałam, to, co tworzę, ma sens. Nie miałam strategii biznesowej ani wielkich nazwisk w kontaktach. Miałam tylko historię swoją. I serce włożone w każdy szczegół. A ludzie czuli to od razu. Wieczorami siadałam z herbatą i planowałam kolejny pokój. Kolejny krok. W tajemnicy wysyłałam oferty do lokalnych blogerów, zapraszałam ich na darmowy nocleg, prosiłam o recenzję. Nie każdy odpisał. Ale ci, którzy przyszli, zostali zachwyceni. Pierwszy pokój zamienił się w dwa. Potem cztery. I tak zaczął się mój cichy marsz ku czemuś większemu. Bez ojca, bez wsparcia z góry. Ale z duszą, której nie da się nauczyć, bo rodzi się z bólu, który zamieniasz w działanie. Sukces nie przychodzi równym marszem. Czasem wydaje się, że już jesteś u progu zwycięstwa, a potem grunt zapada się pod tobą bez ostrzeżenia. Po otwarciu trzeciego małego hotelu pomyślałam, to już. Teraz pójdzie z górki. Ludzie rezerwowali pokoje, recenzje były zachwycające, a telefony nie milknęły. Potrzebowałam kogoś do pomocy.
I wtedy popełniłam pierwszy wielki błąd. Zaufałam niewłaściwej osobie. Wspólniczka znajoma z uczelni miała doświadczenie w zarządzaniu i obiecywała pomoc w rozwoju. Przez kilka miesięcy wydawało się, że wszystko działa. Usprawniła system rezerwacji, miała kontakt z inwestorami. Mówiła dokładnie to, co chciałam usłyszeć. A potem zaczęły znikać pieniądze. Najpierw małe kwoty, coś się nie zaksięgowało, faktura się zgubiła, klient się wycofał. Ale kiedy zaczęły przychodzić pisma z banku, wiedziałam, że to nie są pomyłki. Ona wyprowadzała środki. Systematycznie. I perfekcyjnie. Zostawiła mnie z długami, których nie potrafiłam objęć wzrokiem. Mąż, przerażony, próbował znaleźć wyjście. Ale ja się załamałam. Przez 3 dni nie wychodziłam z łóżka. Miałam poczucie, że wszystko, co zbudowałam, rozsypuje się jak domek z kart. Myślałam, może to znak. Może nie jestem dość dobra. Może jestem tylko tą dziewczynką, której ojciec nie chciał nawet na ślubie. A potem przyszedł list. Z urzędu. Zawiadomienie o licytacji sprzętu z jednego z hoteli. I to był ten moment. Albo się podniosę, albo wszystko przepadnie. Zebrałam zespół nielicznych, którzy jeszcze wierzyli. Powiedziałam im prawdę. Nie kryłam wstydu, ale też nie pozwoliłam sobie na rozpacz. Zaczęliśmy od nowa. Pisanie do klientów, renegocjacje z dostawcami, prośby o czas. To był najciemniejszy moment mojego życia zawodowego. Ale w tej ciemności nauczyłam się czegoś, czego nie da się kupić ani przeczytać w poradniku. Jak trzymać się na powierzchni, gdy toniesz. Czasem wystarczy jeden telefon, by całe twoje życie zawróciło z drogi do przepaści. Byłam wtedy na skraju wyczerpania. Spałam po 4 godziny w dzień, odbierałam telefony od wierzycieli, a wieczorem pisałam maile z ofertami współpracy. Zdesperowana, ale jeszcze nie złamana. Nie pozwalałam sobie na luksus rezygnacji. I wtedy zadzwonił numer z Warszawy. Głos był spokojny, rzeczowy. Przedstawił się jako doradca inwestycyjny reprezentujący klienta, który szuka butikowych hoteli pod nową markę premium. Mówił, że trafił na mój obiekt przez recenzję w niszowym portalu i chce się spotkać. To może być interesujące dla obu stron, powiedział. Pomyślałam, że to jakiś żart. Ale pojechałam. Spotkaliśmy się w małej kawiarni. Starszy mężczyzna, elegancki, ale bez zadęcia. Przez godzinę nie mówił o pieniądzach. Pytał o moją historię. Dlaczego to robię? Skąd pomysł? Co czuję, gdy wchodzę do własnego hotelu? I wtedy zrozumiałam, on nie inwestuje w ściany.
On inwestuje w ludzi. Tydzień później dostałam maila. Oferta, współpraca partnerska, pełne pokrycie zadłużenia, pomoc w modernizacji, ale co najważniejsze, pełna autonomia w prowadzeniu marki. Bo według niego to właśnie moja wizja była wartością. Nie podpisywałam od razu. Przeczytałam umowę 5 razy. Z konsultacją prawnika. Ale serce podpowiadało mi jedno, to jest ta chwila, o której marzyłam. Nie jak bajka. Jak odpowiedź na każdą łzę, każdą nieprzespaną noc, każdy dzień bez ojca. Podpisałam. I wtedy wszystko ruszyło z miejsca. Nowe logo. Rebranding. Szkolenia dla zespołu. Marketing na zupełnie innym poziomie. W ciągu pół roku nasze hotele pojawiły się na listach najbardziej stylowych miejsc w Polsce. A rezerwacje? Szły tygodniami do przodu. To był mój skok wiary. Nie tylko biznesowy, ale osobisty. Dowód, że jeśli tworzysz z serca, znajdzie się ktoś, kto to zauważy. Nawet jeśli musisz najpierw upaść bardzo nisko. Nie wiem, w którym dokładnie momencie to się stało. Może wtedy, gdy otwieraliśmy 10. obiekt, a rezerwacje były pełne jeszcze przed startem. Może wtedy, gdy francuskie media nazwały nas najbardziej intymną siecią luksusowych hoteli w Europie Środkowej. A może po prostu wtedy, gdy spojrzałam na mapę i zobaczyłam mój ślad od Gdańska po Zakopane. Zaczynałam z jednym pokojem. Dziś mam ponad 30 hoteli w 5 krajach, zatrudniam setki ludzi i przyjmuję tysiące gości miesięcznie. Moja marka stała się symbolem czegoś więcej niż noclegu, stała się schronieniem. Przestrzenią, gdzie klient czuje się wyjątkowy nie dlatego, że zapłacił, ale dlatego, że ktoś o niego naprawdę zadbał. Nie zrobiłam tego przez przypadek. Każdy element sieci od muzyki w lobby, przez zapach w windzie, po teksty na stronie internetowej był przemyślany. Bo wiedziałam, że to, co mnie zbudowało, to detale. Te, których mój ojciec nigdy nie zauważył. Inwestorzy dzwonili sami. Chcieli dołączyć, kupić udziały, wejść pod naszą markę. Odrzuciłam większość ofert. Nie budowałam tego, żeby sprzedać. Budowałam, by stworzyć coś, czego nie da się zignorować. Coś, co nosi moje imię w sensie symbolicznym, niedosłownym. W mediach zaczęto o mnie mówić, kobieta, która odbudowała siebie przez luksus. Brzmiało to jak marketing, ale była w tym prawda. Nie chciałam już niczego udowadniać ojcu. Ale los zrobił to za mnie. Pewnego dnia, w środku zwykłego tygodnia, moje nazwisko i zdjęcie trafiły na okładki magazynów biznesowych. Tytuł brzmiał: Kobieta, która zmieniła oblicze polskiej gościnności, imperium warte 2,3 miliarda złotych. Kilka godzin później dostałam SMS-a. Obiad rodzinny.
Godzina 19. Ważna rozmowa. Nie podpisał się. Nie musiał. Wiedziałam, kto to był. I wiedziałam, że ten dzień w końcu nadszedł. To był zwykły poranek. Otworzyłam laptopa z myślą o sprawdzeniu maili, zaparzyłam kawę, w tle leciały wiadomości. I wtedy usłyszałam swoje nazwisko. Zamarłam. Na ekranie ja. Ujęcia z konferencji, wejście do nowo otwartego hotelu w Pradze, mój głos, mój uśmiech. A potem plansza, imperium hotelowe warte 2,3 miliarda złotych. Polka, która zdobyła Europę. Poczułam, jak kawa stygnie w dłoni. Obraz mnie sprzed lat w łazience, po ślubie, z rozmazanym makijażem przemknął przez głowę jak cień. Tamta dziewczyna nie mogła sobie nawet wyobrazić tego momentu. I właśnie wtedy telefon zawibrował. Nie numer. SMS. Obiad rodzinny. Godzina 19. Ważna rozmowa. Bez wstępu. Bez dzień dobry. Bez gratulacji. Przez sekundę myślałam, że to pomyłka. Ale nie. To był jego styl. Zawsze formułował zdania jak rozkaz. Nigdy jak zaproszenie. Usiadłam. Nie czułam radości. Nie czułam triumfu. Czułam pustkę. Bo całe życie wyobrażałam sobie tę chwilę inaczej. Że zadzwoni. Że powie, że widział. Że jest dumny. Że powie przepraszam. Albo chociaż, widzę cię, kropka. Ale nie. Tylko trzy słowa. Ważna rozmowa. Wiedziałam jedno, nie mogę zignorować tej wiadomości. Nie dlatego, że on na to zasługuje. Ale dlatego, że ja jestem już kimś innym. I właśnie dlatego pójdę. Nie jako córka, która szuka uznania. Ale jako kobieta, która już go nie potrzebuje. Nie powiedziałam mężowi nic. Po prostu spojrzałam mu w oczy i zapytałam. Pójdziesz ze mną? Uśmiechnął się. Zawsze. Ale nie tylko z nim się tam pojawiłam. Restauracja była elegancka, jakby dobrana specjalnie na pokaz. Białe obrusy, światła przygaszone, kelnerzy w idealnie odprasowanych koszulach. Zarezerwowany stolik w kącie intymny, ale widoczny. Typowy dla człowieka, który całe życie dbał bardziej o pozory niż o ludzi. Siedział już, kiedy przyszliśmy. Garnitur, zegarek, którego wartość znał tylko on, i mina człowieka, który uważa, że wciąż wszystko kontroluje. Wstał, lekko skinął głową. Cieszę się, że przyszłaś, powiedział, nie patrząc mi w oczy. Usiadłam naprzeciwko.
Mąż obok mnie. Cisza, którą znałam aż za dobrze, rozlała się po stole jak zimna woda. Czytałem o twoim sukcesie, dodał po chwili. Muszę przyznać, i imponujące. Imponujące. Nie gratuluję. Nie jestem dumny. Nie przepraszam, że nie przyszedłem na ślub. Nie przyszedłeś wtedy, powiedziałam cicho. Pamiętasz? Milczał. Wziął łyk wody. Westchnął. Miałem swoje powody. Życie nie jest takie proste, jak ci się wydaje. Spojrzałam na niego długo. Bez gniewu. Ale też bez litości. Moje życie też nie było proste. Ale byłam. Zawsze. Czekałam, szukałam, pisałam, aż przestałam. I wtedy, po raz pierwszy od lat, zobaczyłam cień zmieszania w jego oczach. Rodzina to trudna sprawa, rzucił, jakby to miało wystarczyć. Rodzina. Przerwałam. Rodzina to obecność. To pytanie, jak się czujesz? To przyjście na ślub, nawet jeśli ci się nie chce. Rodzina to nie dna. To wybór. Cisza znów zapadła. Ciężka, ale tym razem moja. W końcu on ją przerwał. Dlatego zaprosiłem cię dziś. Chcę, żebyśmy zaczęli od nowa. Uśmiechnęłam się. Spokojnie. Delikatnie. To niemożliwe. Bo ja już zaczęłam od nowa. Bez ciebie. I wtedy kelner podszedł z dodatkowym nakryciem. Ojciec spojrzał zdziwiony. Czekamy jeszcze na kogoś? Zapytał. Spojrzałam mu w oczy i powiedziałam. Tak. Na kogoś, kto powinien był być na moim ślubie. Kogoś, kto mnie nie zawiódł. Drzwi restauracji otworzyły się dokładnie o 19:17. On wszedł pewnym krokiem, ale z czułością, która nigdy nie wymagała słów. Jego spojrzenie od razu odnalazło moje. Uśmiechnął się jak zawsze bez przesady, ale tak, że wszystko we mnie zmiękło. Mój ojciec biologiczny patrzył zdezorientowany. Odsunął się lekko, jakby ten mężczyzna był zagrożeniem. Ale on tylko skinął głową i usiadł obok mnie. To był mąż mojej matki, człowiek, który pojawił się w naszym życiu późno, ale był tam, gdy naprawdę go potrzebowałam. Gdy płakałam po zdradzie wspólniczki. Gdy podpisywałam pierwszy duży kontrakt. Gdy otwierałam 10. hotel. Nie musiał być moim ojcem z krwi, by być ojcem z wyboru. To jest człowiek, który zaprowadził mnie do ołtarza, powiedziałam spokojnie. Który siedział w pierwszym rzędzie. I który nigdy nie kazał mi zasługiwać na swoją obecność. Mój biologiczny ojciec zbladł. Nie wiedziałem, że... Nie wiedziałeś, bo nie pytałeś, przerwałam. Bo byłeś zbyt zajęty udawaniem, że masz córkę, której nigdy nie widziałeś naprawdę. Zapadła cisza. Ale tym razem nie bolała. Była czysta.
Oczyszczająca. Wstałam. Spojrzałam na mężczyznę, który siedział obok mnie, prawdziwego ojca, jakiego dostałam od życia, nie od losu. Ujęłam jego dłoń. Chodźmy. Nigdzie nie idziemy? Zapytał tamten z nadzieją. Spojrzałam na niego po raz ostatni. Nie z pogardą. Z pogodą ducha, której sam nigdy nie zaznał. Już poszłam, tato. Dawno temu. I wyszłam. Bez żalu. Bez krzyku. Bez potrzeby słów. Bo najgłośniejsze przesłanie to to, którego nie trzeba wypowiadać. Nie każda rana krwawi. Czasem najgłębsze blizny powstają w ciszy z niedopowiedzeń, pustych miejsc przy stole i spojrzeń, które nigdy nie nadeszły. Ale to, co nas rani, nie musi nas definiować. Ta historia nie jest o zemście. Nie jest o pieniądzach. I nie jest o ojcu. To jest historia o kobiecie, która zamiast zbudować mur wokół swojej bólu, zbudowała domy. Dla innych. Dla tych, którzy też kiedyś poczuli się niewidzialni. Nie każdy ma szansę zmienić przeszłość. Ale każdy ma szansę przestać jej ulegać. Bo najważniejszy moment nie następuje wtedy, gdy świat bije ci brawo. On przychodzi cicho wtedy, gdy już nie potrzebujesz, by ktoś cię zobaczył. Bo w końcu zobaczyłaś samą siebie.